Dzień dobry. No i po treningu. Artur Mydlarz z tej strony, Vlog Jakość. Miło Was znowu widzieć na moim kanale. Moi drodzy, zanim przejdę do głównego wątku, powiem tylko, że jutro zamykam już dostęp do technicznego angielskiego 2.0 metodą atomowych nawyków. Sporo osób już dołączyło do programu, także bardzo się cieszę. Poniżej znajdziecie link, o 21 zamykam. A teraz bardzo ważny temat. Co robić, jak kolega z pracy nie przestrzega standardów jakościowych? Jak się zachować, gdzie to zgłosić i co zrobić, żeby na tym nie stracić? Bo jeżeli źle to rozegracie, możecie na tym bardzo, bardzo dużo stracić. Zapraszam. Zazwyczaj te pytania zadają osoby, które dopiero przychodzą do pracy, bo przychodzą z zewnątrz, poznały jakieś standardy i widzą, że te standardy nie są do końca przestrzegane. I wtedy jak się zachować, co zrobić? Może to też być w sytuacji, gdy już dłużej pracujemy i widzimy, że ktoś nowy, kto przyszedł, nie przestrzega tych standardów, bo ma inne podejście, inne nawyki, lub po prostu w innym dziale widzimy, że coś dzieje się nie tak. Jak zrobić to etycznie? W pierwszej kolejności musicie zacząć od siebie. Tak. Sprawdźcie, czy wy na pewno dobrze rozumiecie standardy i wymagania. I czy one gdzieś są zapisane i czy gdzieś jest to dobrze określone. Bo widziałem wiele razy sytuacje, gdzie osoby miały sprzeczne podejście do danego tematu i ktoś trochę tak jakbyś doniósł na tą osobę, że ona nie przestrzega danych standardów, okazało się, że przestrzega. I było bardzo niemiło. Okej, zweryfikowaliście to, jesteście pewni, że ta osoba nie przestrzega standardów, to nie biegnijcie do przełożonego swojego, ani tym bardziej do jej przełożonego, albo nie piszcie jakichś dziwnych maili, tylko pójdźcie porozmawiać z tą osobą. Powiedzcie jej, że wydaje wam się, że tutaj nie są spełnione standardy, bo jest taki i taki zapis, a ty widzisz to tak. Zapytaj się, jak ona widzi to ze swojej perspektywy, czy jest świadoma tego, że są takie standardy, że są takie wymagania, bo może nie być. Jeżeli zachowa się nieetycznie wobec was, coś wam odburknie, to powiedzcie takiej osobie, że ma czas, żeby zgłosić to do przełożonego, opowiedzieć o tym, bo jeżeli nie, to wy to będziecie musieli zgłosić, bo widzicie, że nie są zachowane standardy. I w taki sposób zachowujecie się etycznie. Gdy taka osoba zgłosi się do przełożonego lub poprawi swoje podejście, to macie temat z głowy. Jeżeli nie, to po prostu musicie iść i to zgłosić, bo Jeżeli wiecie, że ktoś działa niezgodnie ze standardami jakościowymi, to tak trochę jesteście współwinni, jeżeli nic z tym nie robicie. Wtedy zadanie jest waszego przełożonego, żeby to załatwić, ale też już macie fajny przykład, żeby powiedzieć o tym, że rozmawialiście to z osobą, sprawdziliście wymagania, zwróciliście jej uwagę, poprosiliście o zmianę, to nie zareagowało, więc idziecie do swojego przełożonego lub do przełożonego tej osoby wspólnie z waszym przełożonym. Tak to powinno się załatwiać. Na pewno nie zamykajcie oczu na to, jak ktoś nie spełnia standardów jakościowych w firmie, bo to prędzej czy później źle się skończy dla całej organizacji, a jeżeli wy będziecie o tym wiedzieć, gdzieś to wyjdzie, to będziecie mieć też problemy. Coś Wam jeszcze na końcu opowiem, zabiorę Was za chwilę do biura. No i lecimy do biura. Tam Wam opowiem, dlaczego tak trzeba się zachować, a nie inaczej. A jestem już w biurze, w zasadzie w studiu nagraniowym. Sporo nowych kursów powstanie w Akademia Nowa CERT głównie w styczniu. Również będzie fajny w Szkoła Jakości, ale nie o tym, wracając do tematu. Dlaczego powinniście się zachować w ten sposób? Bo jest to najlepsze rozwiązanie, to raz. Dwa, pokazujecie, że nie boicie się skonfrontować z sytuacją i też sprawdzacie to, czy macie rację, bo często jest tak, że się mylimy co do pewnych wymagań, co do pewnych zapisów i nie krzywdzicie nikogo. I też to jest też dobrze odbierane przez innych, bo gdybyście się zachowali w taki, no, powiedziałbym, standardowy sposób, że gdzieś się tam idzie i mówi, że ktoś czegoś nie robi do przełożonego, to wiele osób, nawet jeżeli macie dobre zamiary i jest to prawda, to wiele osób w zakładzie i w firmie odbierze to jako donoszenie. A musicie wiedzieć, że osoby starsze, które z wami pracują, mają bardzo złe doświadczenie z donoszeniem z poprzedniego ustroju i taka plotka się rozejdzie szybko po firmie, że wy donosicie na innych. A tutaj w takim podejściu no, prawidłowym, gdzie skonfrontowaliście się z tą osobą, z sytuacją, gdzie przedstawiliście, jakie będą kolejne kroki, macie dużo kart przetargowych po waszej stronie i nikt wam nie może niczego tak naprawdę zarzucić. Tak to się robi i to Wam polecam robić. Skąd to wiem? Bo w przemyśle lotniczym to jest bardzo istotny temat, bo tam, gdy ktoś nie spełnia kryteriów jakościowych, pomyli się lub nieświadomie ich nie spełnia, to może kosztować ludzkie życie tak naprawdę. Może doprowadzić do katastrofy lotniczej, setki osób mogą umrzeć. Dlatego bardzo duży nacisk się na to kładzie i przedstawia, jak to robić w prawidłowy sposób w firmie przemysłowej lotniczej, przy samych liniach lotniczych, czy w trakcie naprawy samolotów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Warto to też wykorzystać w innych branżach. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się.